To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, co we freelancie piszczy. Dzisiaj mam nadzieję nie będzie piszczeć za dużo, bo wszystkie moje zwierzęta póki co jeszcze śpią wykończone majówką. Ja natomiast postanowiłam nagrać ten podcast właśnie dzisiaj, w pierwszym dniu po takim dłuższym weekendzie, bo najpierw mieliśmy święta, potem było kilka dni, dosłownie kilka dni pracy, no i cały zeszły tydzień to była praktycznie majówka. I w tę majówkę część osób pracowało, część osób odpoczywało, jak ktoś się dobrze postarał, to mógł mieć nawet dziewięć dni wolnego, a część osób, tak jak ja, pracowało, można powiedzieć, że na pół gwizdka, ale ja wolałabym powiedzieć, że pracowało bardziej dla siebie, w minimalnym zakresie dla klientów, ponieważ większość na przykład moich klientów miała w tym czasie wolne. No, ale ja nie zrobiłam sobie tego wolnego, ponieważ chciałam nadrobić parę rzeczy i chciałam parę rzeczy pouzupełniać w swoim biznesie, popracować trochę dla swojej marki i tak podziałać bardziej strategicznie, bardziej kreatywnie. Z czym to się wiąże? Wiąże się to z tym, że praktycznie oprócz samego weekendu nie miałam dnia wolnego. I teraz dzisiaj siadając do komputera przyszedł mi do głowy taki temat, który chciałabym z Tobą właśnie poruszyć, o którym bym Ci chciała opowiedzieć. Czy wirtualnej asystentce, czy wirtualnemu asystentowi, czy freelancerowi grozi wypalenie zawodowe? No bo pracujemy dla siebie, pracujemy często więcej niż osiem godzin dziennie, robimy masę różnych rzeczy, również rzeczy kreatywnych, takich, które nas rozwijają, takich, które nie są nudne. Mamy możliwość awansu, mamy możliwość rozwijania się zawodowego, a jednak zdarzają się takie momenty, że człowiek zwyczajnie czuje, że dalej nie może. I czy freelancerowi, osobie działającej samodzielnie, grozi wypalenie zawodowe? Przekonajmy się.
Kiedy zaczynałam swoją pracę z freelancingiem, to wydawało mi się, że wypalenie zawodowe jest o lata świetlne oddalone od tego zajęcia. Wcześniej przez kilkanaście lat, jak zapewne wiesz, pracowałam na etacie i tam zdarzało mi się, bo pracowałam w różnych firmach, zdarzało mi się, że trafiałam właśnie na takie momenty, takie momenty odbijania się trochę od ściany. Momenty, w których stwierdzałam, że nie ma już dalej co robić, że ja już nie mam możliwości awansu, rozwoju w danej firmie i że po prostu tego nie chcę. To były momenty zniechęcenia, momenty takiego lekkiego marazmu. Czasami trwało to kilka miesięcy, dopóki nie podjęłam decyzji o zmianie pracy. Natomiast kiedy przeszłam na swoje, no to stwierdziłam, że to jest niemożliwe, żeby mając tyle możliwości, pracując dla różnych klientów, mając tyle różnorodnych zajęć, kiedy ciągle coś się dzieje, są ciągle nowe wyzwania, że to jest niemożliwe, żeby człowiek się wypalił. I ja byłam w stanie bronić swojego zdania naprawdę do upadłego. Wydawało mi się śmieszne, że ktoś może sądzić, że pracuje dwa, trzy, cztery lata w zawodzie freelancerskim i on się już wypalił, on już więcej nie chce. Jak to w ogóle jest możliwe, jak to mogło się zdarzyć, skoro on jest cały czas nastawiony na nowe wyzwania, skoro cały czas może robić coś nowego, kiedy może zmieniać tą swoją ścieżkę zawodową, jak tylko chce. Minęły długie miesiące, prawie ponad dwa lata, no to już był czas się zorientować, z czym się tę pracę freelancera je i jak to działa. I czy ja przez ten czas zmieniłam zdanie? Do pewnego stopnia tak. I za chwilę opowiem Ci o tym dlaczego. Zanim jednak przejdę do odpowiedzi na pytanie, dlaczego zmieniłam zdanie, chciałabym, żebyś zastanowił się, zastanowiła się nad tym, jakie czynniki wpływają na to, że człowieka dopada to wypalenie zawodowe. Czy jest to może permanentny stres, albo zbyt duże obciążenie obowiązkami zawodowymi, a może zwyczajnie nuda. Jako freelancer jesteś często narażony na stres. Możesz mieć problemy z płynnością finansową, możesz mieć problemy z niepłacącymi klientami, możesz mieć problemy z deadline'ami. Jeżeli pracujesz dla kilku klientów, te deadline'y mogą się nałożyć i nagle jest panika, że jest zbyt wiele zadań do zrobienia, a ja z tym nie zdążę. Wiąże się to oczywiście na, z, z obciążeniem obowiązkami zawodowymi, no bo jeżeli masz codziennie na liście to do ponad dwadzieścia czy trzydzieści punktów i pracujesz codziennie od powiedzmy ósmej czy siódmej do północy, no to po jakimś czasie, i raczej będą to tygodnie niż miesiące czy lata, stwierdzisz, że coś jest nie tak, że to nie o to chodziło, że jeżeli jest to sytuacja jednostkowa, na przykład przed urlopem, no to okej, ale jeżeli jest to sytuacja permanentna, to ty nie o taką zmianę zawodową walczyłaś.
A może się również zdarzyć, że dopada Cię monotonia, bo wykonujesz co prawda dla różnych klientów z różnych branż, ale wciąż te same zadania. Piszesz te same teksty, piszesz newslettery, tworzysz grafiki czy tworzysz treści do mediów społecznościowych i nie ma praktycznie żadnego innego impulsu do tego, żeby robić coś innego. Nie masz możliwości rozwoju. Albo masz możliwość rozwoju, ale nie masz tej potrzeby, bo nie masz takiego klienta, dla którego musiałabyś, musiałbyś robić coś, co wykracza poza twoje umiejętności czy kompetencje, żeby trzeba się było zwyczajnie dokształcić. Jednak kiedy zapytałam osoby pracujące jako freelancerzy, osoby z mojej grupy Blaski i Cienie Wirtualnej Asysty, kiedy zapytałam dziewczyny, co sprawia, że dopada nas wypalenie zawodowe, to okazało się, że to wcale nie ten nadmiar zadań i nie stres jest głównym czynnikiem, ale właśnie brak możliwości rozwoju. A czasem napotykanie na ścianę czy wyeksploatowanie. No bo zdarza się, że masz klienta i ten klient będzie się upierał przy swoim do ostatniej kropli krwi wręcz, nawet jeżeli ty wiesz, że pewne działania nie zadziałają i masz doświadczenie, masz dowody na to, że pewne rzeczy nie działają, a klient mimo to chce, żeby było zrobione tak, jak on postanowił, no bo takie ma plan, takie ma widzimisię, tak po prostu chce. A ty jako podwykonawca musisz się do tego dostosować. Tutaj pewnym rozwiązaniem może być nie tyle zmiana klienta, co poszukanie sobie nowych wyzwań, pokazanie klientowi, że można zrobić coś inaczej, pokazanie, że można działać na przykład nie tylko w mediach społecznościowych, ale również w innych obszarach. Obracając się ciągle w temacie wypalenia zawodowego w pracy freelancera, zastanawiam się, czy taki freelancer, jak każdy inny pracownik, na przykład etatowy, który pracuje w danej firmie od lat, ma swoją tak zwaną przydatność do użycia. No bo jak wygląda praca freelancera? Codziennie rano wstajesz, ubierasz się, siadasz do komputera, wykonujesz te same czynności. Tak wygląda na przykład praca wirtualnej asystentki. Media społecznościowe, skrzynki mailowe, pisanie tekstów, obsługa kursów, montowanie filmów, podcastów, skrzynki mailowe. O skrzynkach już było, ale na przykład mm, obsługa sklepów, wysyłanie towaru. No niemal codziennie dzień świstaka, codziennie to samo. I czy tak jak mnie słuchasz teraz, nie zadajesz sobie pytania, ileż można? Ileż można w kółko robić to samo? Codziennie rano, jak na etacie praktycznie, wstawać, pracować, robić swoje, wstawać od komputera, iść spać i tak dzień za dniem. Oczywiście praca freelancera ma to do siebie, że nie musisz pracować w domu, możesz pracować z dowolnego praktycznie miejsca na świecie, gdzie tylko jest dostęp do internetu.
A czasem, kiedy na przykład masz jako zlecenie napisanie kilku tekstów, czy um, na przykład napisanie książki, bo takie zlecenia również się zdarzają i nie potrzebujesz już robić researchu, bo wszystkie materiały są zebrane, to tak naprawdę nie potrzebujesz nawet tego dostępu do internetu. A może się zdarzyć, że zmiana otoczenia zrobi Ci dobrze, a nawet lepiej. No i właśnie jako freelancer masz te takie możliwości pożonglowania tym, gdzie pracujesz, z kim pracujesz, jak pracujesz i co robisz. Jednak pracując jako freelancer, na przykład w domu, bardzo często jest tak, że zwyczajnie nie masz do kogo gęby otworzyć, że twoim jedynym towarzystwem jesteś ty sam, że ewentualnie od czasu do czasu pojawi się kot, jeśli masz kota albo pies, ale już po dziesięciu sekundach patrzenia na ciebie mm, znudzony kładzie się spać, a ty wracasz do swoich obowiązków. Tak jak wspomniałam, jako freelancer możesz sobie wybrać, gdzie pracujesz. Możesz pracować między ludźmi. Jeżeli nie chcesz pracować w ciszy, w domu, nie mając do kogo tej przysłowiowej gęby otworzyć, możesz wynająć biurko w biurze coworkingowym. Możesz pójść popracować w kawiarni i no, masz tam jakichś ludzi. Możesz również podjąć się działań, które wymagają od ciebie rozmów telefonicznych i to już jest jakaś forma kontaktu z drugim człowiekiem. Oczywiście nie pogadasz sobie o pierdołach przy kawie w pracowej kuchni, ale te rozmowy prowadzone z klientami, czy na przykład przeprowadzane researche, czy jakieś badania prospectingowe mogą zaowocować naprawdę fajnymi wnioskami i sprawią, że jednak oddalisz od siebie na moment tę iskierkę wypalenia zawodowego i nie będziesz miał ochoty rzucić laptopem o ścianie, kiedy pomyślisz o porannym wstawaniu. Bo tak naprawdę wszystko zależy od Twojego podejścia. Możesz stwierdzić, że praca w domu to jest nuda, bo nie ma z kim porozmawiać, nie ma nic innego do roboty poza pracą, no bo umówmy się, idąc do pracy do biura, to tam jest przy dobrych wiatrach czterdzieści do pięćdziesięciu procent pracy, a reszta to jest życie towarzyskie. Z kolegami z biura, no ale jednak w jakiś sposób towarzyskie. Możesz stwierdzić, że nie chcesz wykonywać ciągle tych samych zadań dla tych samych klientów, ale wtedy rozwiązaniem jest poszukanie sobie nowych klientów. Więc wszystko tak naprawdę zależy od twego, od Twojego podejścia, bo moim skromnym zdaniem każdy dzień może być wspaniałą przygodą w zależności od tego, jak my go sobie zaplanujemy. I tutaj odeślę Cię na moment do podcastu mówiącego o tym, jak planować swoją pracę, bo Ty wcale nie musisz codziennie robić tego samego. Możesz pracować w blokach zadaniowych, możesz pracować w blokach dniowych, możesz jednego dnia tworzyć treści do mediów społecznościowych, a drugiego pisać teksty. Możesz jeden dzień przeznaczyć sobie na pracę w mieście, na spotkania z ludźmi, na wyjazdy, A możesz w środku tygodnia zrobić sobie dzień całkowicie wolny. Więc jako freelancer, zobacz, masz mnóstwo, naprawdę mnóstwo możliwości do tego, żeby samemu zaprojektować swoją karierę, żeby samemu sprawić, że to wypalenie będzie miało mniejsze szanse, żeby cię dopaść. Bardzo dobrze by było tutaj, w tym momencie, abyś rozróżnił, rozróżniła, czy to na pewno chodzi o wypalenie zawodowe, czy może jednak o przepracowanie. Bo może się zdarzyć, że to nie nuda, że to nie te same czynności w kółko, że to nie nadmiar klientów sprawiają, że ty już masz dość swojej pracy i tego, co robisz, ale to, że bierzesz sobie za dużo na głowę. Nie odmawiasz klientom, nie jesteś asertywny, bierzesz każde zlecenie, jak leci. To jest typowy błąd początkującego um, freelancera, ale również osoby, która rzeczywiście asertywna nie jest i nie potrafi odmówić. I w rezultacie taka osoba siedzi potem po kilkanaście godzin dziennie w pracy, a lista zadań zamiast się kurczyć, tylko się przesuwa na kolejne dni, bo no nie ma bata. Pracując dla kilkunastu osób na przykład i biorąc sobie na głowę coraz więcej i coraz więcej, nie jesteśmy w stanie wypełnić swoich obowiązków w ciągu jednego dnia. Z pomocą może Ci tutaj przyjść planowanie i ustalenie z klientami, że Ty nie będziesz robić zadań z dnia na dzień, tylko podawanie im bardziej realnych terminów i w ten sposób zapełnienie sobie kalendarza na najbliższy tydzień, miesiąc czy dwa. No ale nadmiar obowiązków jeszcze nikomu nie pomógł. I ja pamiętam początki, moje początki w pracy freelancera, kiedy każdy klient był na wagę złota i każde najmniejsze zlecenie witałam z otwartymi ramionami. I ja wtedy nie miałam takiego mm, zadania, którego bym odmówiła, oczywiście w ramach moich kompetencji. Więc jeżeli na przykład chodziło o windykację i wykonanie telefonów, oczywiście miękką windykację i wykonanie telefonów do dłużników, to, no, to potrafi wykonać praktycznie każdy. Potrafi zadzwonić i przypomnieć się z płatnością. Potrafi wysłać maila według wzoru do klientów, którzy zalegają z tymi płatnościami. I takich zadań ja również się podejmowałam, mimo że ich nie lubię. No bo w końcu tyle się mówi o budowaniu portfolio, prawda? Tyle się mówi o tym, że powinno się mieć szeroki zakres usług. I ja tutaj w tym momencie będę mocno, naprawdę mocno protestować, bo moim zdaniem lepiej jest mieć specjalizację i zawęzić swoją grupę docelową, zawęzić te zadania, które wykonujemy dla klientów, niż iść na szeroko. Bo jeżeli będziemy się rozdrabniać na różne zadania, jeżeli na liście zadań znajdzie się kilkadziesiąt punktów, które oczywiście potrafimy wykonać, to my nie, po pierwsze nie odnajdziemy swojej specjalizacji, po drugie trudniej będzie się pracowało w blokach zadaniowych, po trzecie będziemy sobie brać na głowę wszystko, a wypalenie zawodowe będzie już pukać do naszych drzwi.
I jeżeli nie chcesz dopuścić do takiej sytuacji, że tych klientów i zleceń będzie przybywać, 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 a ty będziesz rozciągać dobę do maksimum, zapomnisz o jedzeniu, o rodzinie, o znajomych, o przyjaciołach, o czasie wolnym, to zastanów się, co ty chcesz robić. I czy zamiast obcinać godziny snu, nie warto jednak komuś powiedzieć nie. No bo czy da się pracować na pełnych obrotach, śpiąc po kilka godzin na dobę? Da się. <laughs> Uwierz mi, da się, ale nie jest to zbyt mądre. Jeśli więc chcesz iść taką ścieżką, to posłuchaj mojej rady. Im dalej w las, tym mniej ciekawie. A droga do wypalenia zawodowego w tym momencie wcale nie jest tak odległa. W tym momencie chciałabym poruszyć jeszcze jeden aspekt freelancingu, jeszcze jeden aspekt wypalenia zawodowego. Bo czy zastanawiałaś się nad tym, zastanawiałeś się nad tym, wstając codziennie rano do pracy i przymuszając się do tej pracy, jeżeli tak jest, że może ten zawód zwyczajnie nie jest dla ciebie? Bo to nie jest wcale tak, że my jesteśmy nieomylni, że jeżeli raz wybraliśmy ścieżkę copywritera, czy wirtualnej asystentki, czy grafika, to musimy się jej trzymać i nie możemy w ogóle zboczyć, nie możemy zawrócić, nie możemy na skrzyżowaniu pójść w lewo albo w prawo, albo nie możemy się zatrzymać i pomyśleć, co my właściwie chcemy. Wydaje mi się, że ten aspekt właśnie tego, że pomyliliśmy się co do naszej ścieżki zawodowej, jest najrzadziej branym pod uwagę. I ja na przykład sama, decydując się na robienie tego, co robię, nie brałam go w ogóle pod uwagę. I jak już sobie pomyślałam, że ta praca jest dla mnie, to, stwierd- to, to od tego pomysłu nikt by mnie nie odciągnął. W ogóle wołami i, i po prostu nie. Natomiast przez długie miesiące pracy udało mi się wypracować, zadecydować tak naprawdę o tym, co ja chcę robić, a czego nie chcę robić. I to wcale nie jest tak, że to, co chcę robić teraz, nie zmieni się na przykład za rok czy dwa. Że może ja zweryfikuję swoje poglądy i zmodyfikuję swoje działania i pójdę pokrewną, ale nieco inną ścieżką. Że przesunę się z autostrady na ekspresową, równoległą drogę. Albo w ogóle gdzieś na jakieś boczne drogi. No byle nie takie prowadzące do złego skrętu. Zastanów się, ile razy w ciągu swojego życia zmieniałaś zdanie co do wyboru partnera życiowego, szkoły, nauki, studiów, nie wiem, sukienki na imprezę, cokolwiek. Więc dlaczego wybierając zawód, decydując się na bycie freelancerem, na otworzenie firmy, nie weźmiesz pod uwagę tego, że mogłaś zwyczajnie się pomylić? Albo że może warto zmodyfikować to, co chcesz robić. Właśnie po to, żeby być bardziej efektywną, żeby realizować się w tym, co ty chcesz robić, a nie to, co sobie wymyśliłaś, albo może zadecydowałaś, że tak będzie, bez sprawdzenia, czy rzeczywiście jest to zawód dla ciebie.
Ponownie odeślę Cię do innego odcinka podcastu. Nosi on tytuł Czy freelancing jest dla Ciebie? I jeśli zastanawiasz się i w głowie słyszysz wciąż piosenkę i co ja robię tu, to przesłuchaj go i zastanów się, pomyśl, przemyśl, czy właśnie może nie chodzi o to, że potrzebujesz zmodyfikować swoją ścieżkę zawodową. Ja nie mówię o tym, żebyś od razu rzucała freelance, żebyś rzucał pracę na swoim, żebyś zamykał, zamykała firmę. Nie. Nie mówię o tym, żeby od razu wracać na etat, ale zastanowić się, czy na pewno planowanie treści do mediów społecznościowych to jest to, co ja chcę robić przez całe życie. A no właśnie. Dlatego pomyśl o tym, co ty chciałbyś robić, chciałabyś robić za pięć lat. Jeśli boisz się zmiany decyzji, zmiany zdania, boisz się tego, co powiedzą inni, no bo cały czas wmawiasz im, że na tym freelancie tak fajnie, a w ogóle zawód jest po prostu rewelacja, to pomyśl, czy za pięć dziesięć lat on również będzie tak rewelacyjny. Czy może inwestycje i decyzje, które podjęłaś, podjąłeś, by zrealizować te marzenia, nie są odwracalne? Bo jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, to naprawdę, uwierz mi, warto zweryfikować poglądy, niż tkwić w miejscu przez długie, długie lata. Jeżeli stwierdzisz teraz, po roku, dwóch czy trzech, że to już nie jest praca twoich marzeń, to ją po prostu zmień. To pójdź inną ścieżką. Nie chcesz planować mediów społecznościowych? Zacznij malować na płótnie. Przyczyn wypalenia zawodowego mogą być tysiące. Mogą być ich naprawdę dziesiątki. Jeśli czujesz, że coś idzie źle, że praca, która na początku dawała ci radość, z czasem przestaje przynosić satysfakcję, a ty siedzisz zmęczony, zmęczona i znudzony za biurkiem, odliczając godziny do końca dnia, zastanów się, jaka jest tego przyczyna i ją zmień. Być może wystarczy coś urozmaicić. Być może wystarczy postawić jasne granice pomiędzy pracą a życiem osobistym. Być może starczy zmienić kilku klientów. Czasem jednak lepiej jest dokonać ostrego cięcia, niż tkwić w niesatysfakcjonującym związku przez całe życie. I dotyczy to również życia zawodowego. Z tą myślą chciałabym Cię dzisiaj zostawić. Jeżeli czujesz, że wypalenie zawodowe dopada właśnie Ciebie, jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, zatrzymaj się na chwilę i zweryfikuj, co jest tego przyczyną. Jeżeli znajdziesz przyczynę, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków będziesz potrafił, będziesz potrafiła zmienić ten jeden, czasem, czasem więcej elementów. Czego bardzo serdecznie Ci życzę, bo im wcześniej zorientujesz się, że coś jest nie tak, tym więcej satysfakcji będziesz czerpać potem ze swojej pracy. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.